Najmniejszy czynny cmentarz w Warszawie mieści się na Woli, w cieniu dużo większej nekropolii i jest to cmentarz karaimski. Założyli go w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku Karaimi. Niewielka społeczność wywodząca się z Krymu, która przybyła tutaj w dziewiętnastym wieku, głównie jako kupcy tytoniowi. Karaimi to naród o tatarskich korzeniach i kulturze łączącej tradycje wschodu z elementami judaizmu, ale też silnym poczuciem własnej odrębności. Choć w Warszawie mieszkało ich zaledwie kilkadziesiąt osób, postanowili stworzyć własne miejsce pochówku. Symbol obecności tej wspólnoty. Choć podczas wojny cmentarz mocno ucierpiał, przetrwał, a dziś liczy około stu nagrobków. Wśród nich najstarszy zachowany nieanonimowy nagrobek Saduka Kefeliego z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, jednego z fundatorów tego cmentarza. Dziś skromny, bo liczy zaledwie tysiąc sto dwadzieścia dwa metry kwadratowe cmentarz jest jedynym karaimskim zabytkiem architektonicznym w Polsce. Świadectwem małej społeczności, która na zawsze wpisała się w historię Warszawy. A jeśli podoba Ci się to, co robię, to link masz przypięty w komentarzu, bo to była ciekawsza strona miasta.